Cześć, siemanko, z tej strony Carlos 750, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z Minecraft PlayStation 4 Edition. Dzisiaj pokażę wam mój domek, który budowałem. O, dzisiaj dopiero zacząłem go budować, czyli jak wy to oglądacie, no to gdzieś tak jakby dzisiaj mamy siódmego. Tak, siódmego, dzisiaj to zbudowałem. Witam Państwa, dobrze. Do rzeczy. To wygląda mój dom, piękny. Bardzo się starałem, żeby go zbudować, żeby było jak najładniej. Pokażę wam go od środka. I moje owiecki. Za chwilę do wszystkiego przejdziemy, a później pójdziemy do piramidy, tak jak obiecałem. Tutaj takie tam pierdółki. Tutaj mamy takie rzeczy szybko, żeby były pod ręką, ale jeszcze to będę segregował. Czasu nie było. Przepraszam. Czasu nie było i ogólnie, więc tak to wygląda. Mieczyk żelazny. Żelazny. Tak to wygląda. Tutaj mamy balkon. Tutaj zrobiłem sobie taki obrazek. Tutaj jest mieczyk. Patrzcie, możemy sobie obracać. Mamy taki balkonik, taki skromny. Tutaj dużo nie jest tych rzeczy. Mamy moje łóżeczko. Tutaj ładnie to zrobiłem. Mi się podoba bardzo, nie? Piszcie w komentarzach, czy wam się to podoba. Tutaj mamy narzędzia różne. Na razie tylko patyki dwa tutaj na górze są. To nie było wcześniej. Właśnie tam mówiłem, będę segregował. Tam jest dużo narzędzi. Jeżeli moja twarz będzie źle nagrana, to przepraszam. Tutaj mamy też takie. Tutaj wam pokażę, żebyście mieli. Nie chcę się już tego podnosić. Tutaj mam takie rzeczy. Mamy kolejny składzik, który jeszcze nie jest do końca zrobiony. Więc myślę, że teraz się jeszcze szybko prześpimy. I pójdziemy. Jeszcze tam pokażę wam inne rzeczy. Ten drugi budynek, wioska villagerów, najlepszy, zawsze wam mówię. Macie wioskę villagerów, budujcie tam, jeżeli dobry teren mi się tutaj podoba. Tam jeszcze tylko kopalnia mała, ale tam nie wiem, rzadko wchodzę. Moje drzewo. Tutaj mamy owiecki, zafarbowałem sobie. Tutaj mamy świneczki. Tutaj krówek nie mamy, bo ja sobie, bo potrzebna mi była skóra, żeby ładną mieć, kurde, zbroję, nie? Tutaj owce, tutaj wszystko takie jakby, tu jest takie. Mam tabliczkę, to jeszcze napiszę. Rzeźnik. Ż, E, Z, Nik. Tutaj jest rzeźnik. Tutaj owce mamy. Nasza baranina. Crafting table, jeszcze tutaj świnki. No, proszę.
I tutaj krówki. Tak to się prezentuje jeszcze podłogę. Tutaj będę robił ładniejszą, ale na razie nie było jak. Tutaj wioska villagerów. O, creeper! Dobra. Walka życiowa. Tutaj niczego nie zniszczy, ty. Fuck you. Oj, dzięki, ty! Zły creeperze, ty. Patrzcie tam. Widzicie, niby creeper, wszystko pykendo. Elo, hello. Dobra. O, tak naprawdę. Dobra, biegnijmy. Jeżeli chcielibyście oglądać moje live'y, zapraszam was na drugi kanał live'y, będą to dłuższe odcinki, takie 21 części i tak dalej. Będzie to kanał Carlos Stream. No. Tam widzicie, jest takie trzy wieże są, patrzyłem, ale nic nie brałem. Będzie to kanał Carlos Stream. Zapraszam was tam serdecznie. Jeszcze tam nic nie ma, ale będę konfigurował konto i będzie wszystko dobrze. Będą filmiki i ogólnie dłuższe takie. Normalne. Tam pewnie coś będzie. Bijmy się. Zero. Tutaj, jeżeli ktoś z was wie, będzie taki. I na tą płytkę nie można skakać. Dobra. Idziemy. Pójdziemy dziś do tego. Kurde. Już naprawdę się dygam, bo rzadko byłem w takim czymś. Kurde, jak to zrobić, żeby na tą płytkę nie spaść? Trzeba będzie pokombinować. Tak. I tutaj jeszcze to zniszczymy, żeby było łatwiej. Spadliśmy dobrze. Zniszczmy to. Popatrzcie, co tam się kryje. TNT! Dobrze. Dobra, fajnie siodło. Zgniłe mięso. Się po prostu tak... Tak! Mamy sztabki złota i szmaragdy. To jest dobre.
No i znowu stawkę złota z przejazdka sobie puścić. I tutaj to bym się nie dziwił, że takie gówno nam jest. No dobra. Skrzynki weźmiemy, może się przyda. A jakiś kier nie mam, dobra. Szósta minuta. Może jeszcze uda nam się te trzy kolejne wieże zrobić. Przejść. Tutaj na szczęście nic, znaczy tutaj na szczęście nic nas nie zaatakowało, a na nasze nieszczęście nic nie było dobrego. Tylko 4 sztabki złota. I czyli jeżeli to <laughs> według was jest dobry traf, to piszcie, co wy mogliście trafić. Pamiętam raz, dawno już chyba... Kurde. Zombie. Kuźne no, czemu takie głupie coś mi się pojawia? Chodź. Dobra, reszty wiesz nie będę robił. Nie mam zamiaru się tak dygą, nygą. Mamy dużo zgniłego mięsa. Naprawdę tutaj mało się z kimś zmierzam, bo mój domek mnie najbardziej interesował. Dobra, ktoś odbił. Nikt. A, okej. Mi pasuje. O! Jedna wieża przesprawdzona. Tak to jest. Tutaj kolejne wieże, o Jezu, nie chce mi się już tam wchodzić. To jest tak dziwnie. To jest ta. Dobra, wracamy do domu. Nie ma co tu po nas. Dobra. Tutaj jakieś cave'y. Pozdro. Wow. Muzyczkę możecie słyszeć w toku, to nic takiego przecież. Muzyczka nie jest zła. Dobra, gramy. PlayStation Plus nareszcie się wykupiłem, więc mogę sobie pograć z kolegami. Chyba tydzień go nie miałem. O, villager! Pohandlujmy z nim, bo oni zawsze jakieś szmaragdy chcą. Mam 3 szmaragdy, bym nożyce miał i szmaragd, ale dzięki, wiesz, nie. Dadaj, ho, i co? Tutaj, jaki kurde, a tutaj może ktoś jeszcze jest, nie? No daj te! O i no i kolejny, kurde. A ten czas szybko mija, 9 minut już, nie? No kurde, felek. Będę ich się brzmi. Dobra.
Co by tu zrobić, bo co my mamy? Szmaragdy? Czekajcie, zobaczymy, co się da ze szmaragdów zrobić. Chyba nic oprócz bloku, nie? Ja. Chyba nic. No. Nic z tych głupich szmaragdów nie zrobimy. Niepożyteczne. Dobra, idziemy to schować do skrzynek tam. Te pozyskane nasze rzeczy. O, ze złota coś zrobimy. Nie, bo tam też mam crafting. Dobra. Dobra, jesteśmy przy craftingu. Co my tutaj zrobimy ze złota? Tu, nie, tutaj tego, nie. Możemy zrobić buciki, ale buciki mamy z żelaza. No co to ma za... O, samorodek złota, ui. A coś z samorodku da się zrobić takiego czegoś, kurde, Francusiaka, coś Francusiaka. Stojak na zbroję. Oh my god, to by było dobre. Dobra, robimy sobie po dole. Dobra, szybko idźmy. 10. minuta, szybko przepalimy te... Ile było potrzebne? 3, dobra i mamy to i podpalmy jakimś, nie wiem, drewna, naprawdę? Szybko, szybko, palmy, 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 palmy. Ja chcę tylko 3, dobra. I szybko i może cięcie. I zapraszam was za chwilę. Nie, czekajcie, jak mi się uda zrobić cięcie, to będzie. Jak mi się nie uda zrobić cięcia, to nie będzie. Jeszcze tylko 2. Jeszcze tylko 2, szybko. Zrobimy sobie stojak na zbroję i postawimy ją przy łóżku. Będziemy się rozbierać, jak będziemy szli spać. Lili. Tam do craftingu. Dobra. We are champions, my friend. To you. Czekajcie, weźmiemy sobie laćki i zrobimy z złota. Ale fajnie, czekajcie, a teraz zdejmiemy sobie te wszystkie tutaj pierdółki.
Tak się robi noc, więc to nawet dobrze. To jest moja głowa. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego. Dobra, więc ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę. Czekajcie, nie, pożegnanie będzie specjalnie. Nie wiem, jak to tutaj zrobię. Więc ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Widziałem już tylko jedna subskrypcja i robię wam jakiś specjalny filmik na 10 subskrypcji, więc wbijajcie, subujcie i róbcie wszystko. No więc dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć. Cześć, TP. Oj, przepraszam, koniec. Do zobaczenia.